Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Dzisiejszy odcinek postanowiłem poświęcić przygotowaniu do nadchodzących wydarzeń. Zdaję sobie sprawę z tego, że niektórym z Was może się wydawać, że jeżeli pozwolę sobie w ramach Uszy Duszy wspomnieć o wydarzeniach, które być może będą nas dotyczyć i być może nie będą wcale pozytywne, a wręcz mogą być trudne i mogą być dużym wyzwaniem dla każdego z nas, zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy z Was mogą sobie pomyśleć, iż zdradzam ideę całego cyklu pod tytułem Uszy Duszy. Ja tak nie uważam. Jestem przekonany o tym, iż zachowanie zdolności do przytomnej, trzeźwej i pozytywnej oceny tego, co się będzie działo dookoła, jest kluczowe dla naszego przetrwania, ale jestem przeciwny temu, by nie dostrzegać tego, iż jesteśmy w tej chwili w cieniu ściany, w którą za chwilę prawdopodobnie wszyscy jako cywilizacja Zachodu uderzymy. I to za chwilę z mojego punktu widzenia jest perspektywą bliską, ponieważ mówię o najbliższych 2 miesiącach, o sierpniu i o wrześniu roku 2020. W rzeczy samej uważam, iż czeka nas czas dosyć dużej próby i dużego wyzwania i powinniśmy się do tego przygotować. Są dwa kierunki myślenia o tym przygotowaniu, o którym w tej chwili mówię. Pierwszy jest prosty i tak naprawdę pewnie większość z nas daje sobie z tym bez problemu radę. Otóż chodzi o przygotowanie dla naszego ciała. Przygotowanie dla naszego ciała to znaczy zabezpieczenie się w podstawowe rzeczy, w wodę, w zapas żywności na jakiś czas oraz w leki, których jesteśmy w stanie przewidzieć, że mogą nam być potrzebne. To jest proste, łatwe, nie powiem, że przyjemne, ale stosunkowo łatwe do wykonania. Jeżeli ktoś z Państwa potrzebuje więcej informacji na ten temat, odsyłam do stron tak zwanych prepersów. Są takie strony także w polskim internecie, ludzi, którzy od dawna ćwiczą siebie w tym, jak sobie radzić w warunkach trudnych i można tam wiele użytecznych informacji na tych stronach znaleźć. Więc nie na tym się chciałem skupić. Chciałem się skupić na tym, jak przygotować swój umysł na te nadchodzące wydarzenia, bo to jest dla każdego z nas dużo, dużo trudniejsze. I aby wejść w ten temat w jakiś rozsądny sposób, zacznę od mojego niegdyś tajemniczego mentora, od którego właściwie od samego początku, od kiedy go poznałem, czyli kilkanaście lat temu, jedno z pierwszych zdań, które zapadło mi w głąb duszy, było jego zdanie, które brzmi: pamiętaj, nie ma żadnego znaczenia, jak będzie wyglądało to, co się dzieje dookoła ciebie. Jedyne znaczenie ma twój stan wewnętrznego bycia, ponieważ to on determinuje twoją reakcję na to, co będziesz widział dookoła.
W angielskiej terminologii dokładnie Bashar mówi o state of being. Jak to przetłumaczyć? To nie jest takie proste. Ja w ciągu lat zmieniałem tłumaczenie tego state of being. W tej chwili rozumiem to jako stan bycia, który właśnie determinuje mój sposób odbioru i mój sposób reakcji na to, co widzę dookoła. Ten state of being jest niewątpliwie kluczowy. Proszę pamiętać o tym, że istnieje coś takiego, co to się różnie nazywa. Ja używam określenia rzeczywistość uzgodniona. Ta rzeczywistość uzgodniona to jest właśnie scenografia, która się będzie rozgrywać dookoła. I oczywiście w pewnych wymarzonych sytuacjach jesteśmy w stanie wywołać zmianę scenografii. Jest taka przypowieść o Buddzie, nie wiem, czy Państwo ją znacie, iż kiedyś przed jego obliczem stanęła 100-tysięczna armia wojowników, która miała mu zagrozić. Zaś on swoim stanem umysłu odmienił tę 100-tysięczną armię w garść opadających suchych jesiennych liści. Tak, ale to Budda. Mało kto z nas ma taką zdolność i musimy się liczyć z tym, że scenografia, która w tej chwili już powstała wokół nas, tylko jeszcze jej nie widzimy, chociaż już jesteśmy w jej cieniu, ta scenografia będzie taka, jaka będzie i prawdopodobnie niewielu z nas będzie w stanie ją zmienić na opadające, suche jesienne liście. Natomiast to, jaki będziemy mieli stosunek do tej scenografii, to, jak się zachowamy wobec niej, to, jak będziemy panować nad swoimi emocjami i nad swoją psychiką, jest kluczowe dla tego, no właśnie, w jakim wariancie wydarzeń się znajdziemy. I tutaj wracamy do tego wątku, o którym Państwu także mówiłem kilkukrotnie w odniesieniu do swojego niegdyś tajemniczego mentora. Otóż jestem przekonany o tym, iż w tej chwili wokół nas rozgrywają się różne warianty rzeczywistości. Natomiast to, w którym z tych wariantów rzeczywistości się znajdziemy, zależy tylko i wyłącznie od tego, co Bashar nazywa state of being, czyli stanem naszego wewnętrznego bycia. Jest niestety wielce prawdopodobnym, że spora grupa ludzi na to, co będzie wynikało z tej scenografii, która się dookoła ujawni już za chwilę, zareaguje strachem, lękiem i pójdzie w takie najniższe instynkty przetrwania. To nie jest ta wersja, do której chciałbym Państwa namówić. Chciałbym Państwa skłonić do tego, byśmy powrócili do tych wszystkich wątków, o których rozmawialiśmy dotychczas w uszach, duszach, czy też w uszy duszy i żebyśmy się skupili na pierwszym, co się pojawi w momencie, w którym ta scenografia się zmaterializuje i zmanifestuje. A pierwsze, co się pojawi, to jest strach i to jest temat, o którym żeśmy już parokrotnie mówili i chciałbym temu w tej chwili też poświęcić dłuższą chwilę. Otóż w momencie, w którym pojawia się strach, właściwie trzeba dokonać dosyć podstawowego rozgraniczenia. Strach, jeżeli jest reakcją na bezpośrednie zagrożenie tu i teraz, ciebie, twojego zdrowia, albo też ciebie, twoich najbliższych i zdrowia twoich najbliższych, jest w pełni uzasadnionym i bardzo pozytywnym komunikatem, ponieważ to on daje siłę do tego, by podjąć obronę albo też podjąć ucieczkę. Jedyne, czemu nie należy się poddać, to nie należy się poddawać paraliżowi, który taki strach także potrafi wywołać.
I w tym momencie, jeśli mówimy o strachu, to jest to bodziec pozytywny, a nie negatywny. To jest bodziec, który uruchamia całą fizjologię naszego ciała i mobilizuje nas maksymalnie w tym momencie, by podjąć skuteczną obronę, bądź też po prostu uciec. Natomiast istnieje cała druga kategoria sytuacji, mówię w tej chwili o tej scenografii, która się pojawi, która może także w pierwszej chwili wywołać w nas odruch strachu. No i teraz pierwsze, co należy zrobić, to należy zrobić stop klatkę i obejrzeć tę sytuację, tę scenografię w sposób statyczny, nie pozwalając się zapędzić swojemu strachowi w kozi róg. I odpowiedzieć sobie na pytanie, czy rzeczywiście tu i teraz ta scenografia, którą widzę, zagraża mnie bądź moim najbliższym. Mówię o tu i teraz, a nie o tym, co będzie za dzień, za tydzień bądź za miesiąc. Jeżeli zachodzi ten drugi przypadek, w którym to nie jest bezpośrednie zagrożenie naszego bytu tu i teraz, tylko to jest przerażająca scenografia, która jak dotąd, jak na razie będzie się rozgrywać być może na ekranach telewizorów, być może w opowieściach ludzi na ulicy, być może nawet w zasięgu twojego wzroku, ale nie będzie ciebie bezpośrednio dotyczyć, to pamiętaj, że w tej sytuacji strach również jest pozytywnym bodźcem, tylko trzeba umieć na niego spojrzeć. Otóż strach, który pojawia się w takim momencie jest... Tu się odwołam do wykładni mojego niegdyś tajemniczego mentora, choć nie jest tak, że cytuję go w tej chwili dosłownie, a raczej jest to moja transpozycja jego nauki, jego myśli. Otóż strach jest świadectwem dysonansu pomiędzy przekonaniem, które we mnie się budzi, a pomiędzy tym, co ma do powiedzenia na temat tej sytuacji moja dusza. To jest najlepsza definicja strachu, jaką znalazłem. Bo to przekonanie, które się we mnie budzi w momencie, w którym widzę scenografię, która ma za zadanie mnie przestraszyć, no to jest jak gdyby przekonanie w to, że w rzeczy samej ta scenografia mi zagraża. Jeżeli pójdziemy za tym przekonaniem, to jest możliwe, że w ten czy inny sposób scenografia będzie nas dotykać. Natomiast jeżeli będziemy w stanie zachować dystans wobec tego przekonania i mieć świadomość, że to jest tylko i wyłącznie przekonanie, to możemy się temu przyjrzeć bliżej. I teraz mamy znowuż dwie możliwości. Jeżeli popatrzymy na tę stopklatkę, o której mówiłem na początku, tę stopklatkę tej scenografii, która się już niedługo pewnie zamanifestuje wokół nas, to musimy sobie odpowiedzieć na takie pytanie, czy my już mieliśmy takie doświadczenie, które dokładnie od takiej scenografii się zaczynało? I czy to doświadczenie jest tym, co skłania nas ku temu, by w tej chwili się bać? Bo na przykład wtedy, kiedy tamto doświadczenie miało miejsce, to skończyło się dla nas tak czy inaczej negatywnie, trudno bądź boleśnie. Jeżeli mamy do czynienia z tym właśnie przypadkiem, to warto sobie uświadomić, że wchodzenie w tę samą pętlę narracyjną daje zawsze te same skutki. I to, że kiedyś jakaś reakcja na jakieś doświadczenie zaprowadziła nas na manowce, Wynika z tego tylko i wyłącznie tyle, że należy w tej chwili kategorycznie tej reakcji się wystrzegać. I to jest pierwszy moment, kiedy możemy zacząć wyciszać ten dysonans pomiędzy tym, co nasza dusza ma do powiedzenia, pomiędzy oceną tej sytuacji z pozycji naszej duszy, a tym, co nam się roi w głowie. Ktoś z Państwa może powiedzieć, a cóż to jest ocena sytuacji z pozycji naszej duszy? Ja na to odpowiem, no tak powiedziałbym dość poetycko. Otóż Bashar kiedyś powiedział, gdybyś widział nadchodzącą przyszłość, która Ciebie będzie dotyczyć oczami swojej duszy, to wiedziałbyś, że nie masz się czego bać. I ja się tego trzymam. Zakładam, że moja dusza mnie tak prowadzi, że tak naprawdę jeżeli będę w stanie pójść w ślad za jej wskazówkami, to nie muszę się tego bać. Wracam do tej swojej być może trochę zawiłej narracji, ale jednak mam nadzieję, że dla niektórych z Państwa klarownej i być może w trudnej sytuacji pomocnej. Otóż zatrzymaliśmy się na tym pierwszym przypadku. Na tym pierwszym przypadku, w którym ta scenografia, której będziemy doświadczać, może wzbudzić jakieś nasze wspomnienia z przeszłości i te wspomnienia mogą być podstawą naszych obaw. I wracam do konkluzji, do której doszedłem. Jeżeli widzisz, że tamto rozwiązanie cię zaprowadziło na manowce, a tamto rozwiązanie z całą pewnością było dyktowane strachem, to w tej chwili zrób wszystko, co możesz, by podjąć inne rozwiązanie. I mamy też do czynienia z drugą ewentualnością, jeżeli będziemy oglądać tę stop klatkę, o której mówiłem, a ta druga ewentualność to jest przyznanie się, że nie, że takiej scenografii jeszcze nie widziałem. Być może widziałem ją na filmach Hollywoodu, a nawet bardzo prawdopodobne, że widziałem ją na filmach Hollywoodu, ale pamiętaj, bardzo cię proszę, że filmy Hollywoodu to jest główna tuba, która programuje nasze umysły po to, byśmy tak, a nie inaczej reagowali na różnego rodzaju scenariusze, które dotychczas wydawały nam się tylko i wyłącznie domeną filmów science fiction. Także odczepmy się czym prędzej od tego, w jaki sposób interpretuję taką scenografię, taki czy inny film hollywoodzki i popatrzmy na to z perspektywy jednego konkretnego pytania. Czy ja osobiście w tej rzeczywistości, w której żyję, a nie na filmie Hollywoodu, doświadczyłem tego typu scenografii? Jeżeli nie, i to jest ten drugi przypadek, w odróżnieniu od tego pierwszego, o którym mówiłem wcześniej, w takim razie nie mam żadnych wzorców reagowania na ten przypadek poza programami, w których Hollywood prowadzi prym, jeśli chodzi o ich źródło. No i to jest bardzo ważny moment, na którym chciałbym, żebyście Państwo przez chwilę zatrzymali myślą. Bo z pozycji tu i teraz, jeżeli będziecie patrzeć na scenografię, której żeście nie doświadczali, to nic o niej nie wiecie. I w tym momencie odwołuję się do mojego niegdyś tajemniczego mentora. Są dwie możliwości, by podejść do tego typu scenografii, która w pierwszej chwili wydaje się być ewidentnie wariantem negatywnym.
Pierwszy jest taki, by dostrzec gdzieś w tej scenografii jednak także stronę pozytywną. Jeżeli ją dostrzeżesz, to trzymaj się jej pazurami i idź dokładnie w tamtą stronę. Ale może też być tak, że ta scenografia, z którą się zetkniemy, nie da się dostrzec ze strony pozytywnej. I wówczas pozostaje druga rada Bashara, mojego niegdyś tajemniczego mentora, która brzmi: ok, jeżeli nie jesteś w stanie zobaczyć jakiejś pozytywnej strony tego, co cię doświadcza, to znajdź sobie dla siebie swój osobisty wariant, dla ciebie indywidualnie, tudzież dla twoich najbliższych, dla twojej rodziny, dla twoich zwierząt, by przejść przez tę burzę, która nadchodzi, jak to kiedyś powiedziałem dyplomatycznie, w przemokniętym podkoszulku i nic więcej. I jestem przekonany o tym, i jestem o tym absolutnie przekonany i powtórzę to po raz trzeci, jestem o tym absolutnie przekonany, że w każdej, nawet najbardziej katastroficznej scenografii można znaleźć wariant ścieżki dla siebie i dla najbliższych, która jest ścieżką przetrwania i wyjścia z całej tej sytuacji z obronną ręką. I wówczas tak naprawdę to, co musimy zrobić, to dać siebie maksimum, by taką ścieżkę znaleźć i dać siebie maksimum, by tą ścieżką pójść i się jej trzymać. I to są jakieś tam takie najbardziej, bym powiedział, doraźne metody, jak sobie poradzić w momencie, w którym zobaczymy gdzieś na horyzoncie, bliżej bądź dalej, wydarzenie, które może nas przerazić, wydarzenie, które może nas sparaliżować. I to jest to, czemu się poddać nie możemy. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z tym drugim wariantem, o którym Państwu w tej chwili mówię, czyli zobaczymy scenografię, która tak naprawdę nigdy nie była naszym udziałem i naszym doświadczeniem, to chciałbym Państwu przypomnieć tych 5 trudnych, aczkolwiek moim zdaniem bezcennych zaleceń mojego niegdyś tajemniczego mentora, kiedy mówiłem Państwu o doświadczeniu ucha igielnego. Pierwsze z tych zaleceń i drugie z tych zaleceń to jest troszkę osobny temat, o którym pewnie Państwo pamiętacie. Pierwsze dotyczy tego, by wybaczyć z poziomu serca wszystkim, którzy kiedyś nas skrzywdzili. A drugie to jest to, by wybaczyć sobie z poziomu serca wszystko, co uważamy za swoją winę, grzech, błąd, krzywdę i nieudolność. Ale w tej chwili chciałem Państwu przypomnieć trzecie i czwarte z tych zaleceń. Otóż trzecie z tych zaleceń dotyczy tego, by kompletnie odciąć się od wzorców przeszłości. By uznać, by wszystkie sposoby reagowania, wszystkie schematy reagowania, wszystkie programy, które dotychczas nam nakazywały, by w pewnych okolicznościach reagować tak, a nie inaczej, po prostu odciąć od siebie jednym gwałtownym cięciem i więcej się nimi nie posługiwać, niezależnie od tego, jak racjonalne wydawałoby nam się odwołanie do nich właśnie. Albowiem rzeczywistość, która się wydarzy w ciągu najbliższych kilku miesięcy, przestanie reagować na to, co my postrzegamy jako racjonalne. Natomiast zdecydowanie będzie wymagała zupełnie nowych reakcji z poziomu naszego serca. I to jest czwarte z tych zaleceń mojego niegdyś tajemniczego mentora, by wszystkie informacje, wszystkie pytania, Wszystkie wzorce postępowania ściągnąć z pola informacyjnego przyszłości. Co to znaczy? Z naszego wyobrażenia, jak ma być, jak będzie, tak by było w rzeczy samej dobrze i tak jak chcemy. To pole informacyjne przyszłości to jest pole naszej wiary w to, że dotrwamy i dotrzemy do szczęśliwego momentu w czasie i przestrzeni. I szukajmy takich rozwiązań na tę scenografię, która się pojawi, które będą zaczerpnięte z tamtej wizji przyszłości, niezależnie od tego, czy one będą racjonalne, czy one się będą poddawały odpowiedzi na pytanie, czy to jest w ogóle możliwe. W ogóle się tego typu pytaniami nie sugeruj. Znajdź odpowiedź, jak chcesz, by ta sytuacja, którą w tej chwili widzisz, ciebie ominęła. I idź tą drogą bez względu na to, na ile to ci się będzie wydawać racjonalne, bądź też nie. Jest jeszcze jedno, z mojego punktu widzenia, bardzo praktyczne zalecenie mojego tajemniczego niegdyś mentora dotyczące tego, jak sobie można poradzić ze strachem w momencie, w którym się pojawi. Otóż nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ja kiedyś Wam o tym mówiłem, iż Bashar twierdził, że ponieważ istnieje tylko i wyłącznie tu i teraz, to nie istnieje coś takiego jak przyszłość, ani przeszłość. Zarówno przyszłość, jak i przeszłość jest niczym innym jak projekcją naszego umysłu. I teraz w odniesieniu do przeszłości opisywał następujący mechanizm. To, co nam się wydaje wspomnieniami z przeszłości, jest także projekcją naszego umysłu. Dlatego też Bashar mówił, że te wspomnienia mogą ulec zmianie i nasza przeszłość może ulec zmianie. W zależności od tego, jakie emocje będziemy chcieli w tę projekcję ubrać. Bo mechanizm wyświetlania sobie wspomnień z przeszłości według mojego niegdyś tajemniczego mentora wygląda następująco. Przywołujemy sami, albo też jakieś wydarzenie przywołuje w nas pewną emocję. Ta emocja sama z siebie nie jest czytelna dla naszego racjonalnego umysłu, o czym Państwo doskonale wiecie. Wymaga przetłumaczenia. Sposobem przetłumaczenia tego języka emocji jest właśnie projekcja pewnego obrazu, który się łączy w naszym umyśle z tą emocją. I to jest to, co my nazywamy wspomnieniem. Ale jeżeli przyjąć taką perspektywę, to proszę zauważyć, że istnieje ścisły związek pomiędzy stanem emocjonalnym, który w danym momencie jesteśmy, a co za tym idzie stanem wibracyjnym, w którym w danym momencie jesteśmy, a obrazem tego wspomnienia, które mamy. I teraz jeżeli pójść tym torem rozumowania dalej, a właściwie wykorzystać go niejako w drugą stronę, w myśl zasady, że od tyłu też działa, to jeżeli Będziemy w stanie stworzyć sobie w swoim umyśle taką kolekcję zrzutów ekranowych wydarzeń, które przeżyliśmy i które były ewidentnie wydarzeniami, które nas trzymały na poziomie wysokiej wibracji. Wydarzeń, w których byliśmy szczęśliwi, wydarzeń, w których byliśmy pewni tego, iż idziemy drogą serca i mamy ku temu pełne prawo i nic nas nie ogranicza. Jeżeli zrobimy sobie kilka takich zrzutów ekranowych, które będą tę sytuację odzwierciedlać jak zdjęcie, w miarę możliwości w najdrobniejszych szczegółach, zapach, światło, pora dnia, okoliczności, przedmioty, ludzie, wydarzenia i słowa. Jeżeli będziemy sobie w stanie tego typu zrzut ekranowy zachować w pamięci jak zdjęcie, to jego przywołaniem w myśl tej zasady Bashara, o której Państwu mówiło, musi być skorelowane z wywołaniem takiego, a nie innego stanu emocjonalnego, który wówczas tej fotografii dotyczył. I to jest także jedna z bardzo dobrych metod na to, jak wyprowadzić swój stan umysłu ze stanu paniki i ze stanu strachu. Tylko trzeba mieć taki podręczny zestaw tego typu archiwalnych, w cudzysłowie, zdjęć w swoim umyśle, które są jak najczytelniejszym dla oczu i dla wyobraźni zapisem wydarzenia, w którym byliśmy naprawdę na górze, a nie na dole. Ja ten odcinek nazwałem Bądź po swojej stronie. To bądź po swojej stronie jest moją transpozycją tego samego zalecenia, o którym mówi nie tylko Bashar, ale wiele osób związanych, no cóż, z dużą świadomością, o której często ostatnio rozmawiamy, z pełną świadomością, a mianowicie większość tych przekazów mówi, że w trudnej sytuacji musisz znaleźć oparcie w sobie prawdziwym, takim, jakim jesteś. To znaczy znaleźć w sobie siłę, by dostrzec, na ile kierują tobą na co dzień programy. Znaleźć w sobie siłę, by postąpić naprawdę w zgodzie ze sobą najgłębiej, tak jak potrafisz siebie odnaleźć. Dlatego powiedziałem, bądź po swojej stronie. I to jest jedyna rada, której użyczam sam sobie i którą się chciałem podzielić także z Państwem. Otóż bądź za wszelką cenę po swojej stronie, to znaczy, powiem brutalnie, nie ufaj temu, co mówią dookoła. Nie ufaj programom, które ci będą mówić, że sytuacja potoczy się tak, a nie inaczej. Szukaj wyłącznie odpowiedzi w sobie. Jak myślisz, że powinieneś zareagować na tę sytuację, by twoja droga była drogą udaną i pozytywną, a nie drogą trudów. I to jest klucz. To jest klucz, który polega na tym, nie słuchaj, co będą mówić dookoła. Nie słuchaj, do czego cię będą namawiać. Nie słuchaj, przed tym cię będą przestrzegać. Nie słuchaj, do czego być może będą cię nakłaniać w ten czy inny sposób. Słuchaj tylko i wyłącznie tego, co ci gra w głębi duszy. Nie zastanawiaj się nad konsekwencjami, nad ostracyzmem, nad tym, że inni cię będą wytykać palcami, na tym, że być może grozić ci będzie jakaś kara za takie, a nie inne postanowienie. Trzymaj się swojego wnętrza.
I to tak naprawdę jest to piąte zalecenie, o którym mówił Bashar w tym swoim magicznym przekazie pod tytułem Ucho igielne, bądź tu i teraz i bądź z sobą od A do Z. I wówczas, trochę jak z tym Buddą, deszcze tej burzy będą cię omijać. I wybaczcie proszę, że być może w taki niespodziewany sposób w to lipcowe popołudnie, czy też przedpołudnie docieram do Was z taką informacją, ale poczułem bardzo silny imperatyw, by podzielić się no właśnie tego typu widzeniem. Jak Państwo wiecie, unikam w Uszy Duszy mówieniu o scenariuszach negatywnych, a tym razem postanowiłem wspomnieć o tym, iż istnieje taka perspektywa, dlatego że wydaje mi się, że unikanie scenariuszy negatywnych to jedno pewne i na pewno właściwe, ale nie można być ślepym na to, co się dzieje dookoła, a nie wiem jak Państwo, ale ja widzę już cień tych scenariuszy i jesteśmy w tym cieniu. I to jest ta rzeczywistość uzgodniona, o której wspomniałem. Nie widzę takiej możliwości, by nas ominęła, ale widzę taką możliwość, byśmy przeszli przez tę rzeczywistość uzgodnioną w zgodzie ze sobą, a co za tym idzie, taką perspektywą, o jakiej mówił Bashar, kiedy mówił, gdybyś widział tę perspektywę oczami swojej duszy, to nie miałbyś powodu, by się czegokolwiek obawiać. I to jest przekaz, z którym chciałem się podzielić. Wydaje mi się, że ważny. Wybaczcie, jeżeli kogoś zawiedzie. Dziękuję, jeżeli komuś się wydaje pomocny. Chciałem też Państwu powiedzieć, że dokonaliśmy trzeciego webinaru, który w moim poczuciu jest bardzo ciekawym wydarzeniem i możecie go Państwo sobie obejrzeć. Link do niego znajdziecie chociażby pod niniejszym wideo, choć to trudny materiał, bo to 3 godziny rozmowy wąskiego grona ludzi, dosyć specyficznie zogniskowanej, no właśnie na tym, że to, co możemy w tej chwili przede wszystkim zrobić, to zadbać o swój stan umysłu, swój stan świadomości. W sprawie szczegółów odsyłam Wam do tegoż właśnie webinaru. Ale chcę Państwu też powiedzieć o tym, że powstała pewna wspaniała konkluzja, inicjatywa w wyniku tego webinaru i ta konkluzja nazywa się Budowanie grupy i znajdziecie taki wątek na forum Efekt Setnej Małpy, do którego link oczywiście też znajdziecie pod niniejszym webinarem. Myśmy w tej chwili założyli tam zakładki, które są w zgodzie z tym, co postanowiliśmy w czasie webinaru. Jest to taka propozycja, abyśmy w jakiś sposób nawiązali ze sobą kontakt, to znaczy byśmy określili geograficznie miejsce, w którym jesteśmy, bo być może się okaże, że wielu z nas jest niedaleko siebie i jest to dobry moment, by poznać się fizycznie, bo technologia może zawieść w niedalekiej przyszłości. I jest to miejsce, gdzie możemy nanieść swoją lokalizację na mapę i napisać, co tak naprawdę mamy do zaoferowania społeczności, która być może właśnie począwszy od tego webinaru zacznie się powoli budować. Możemy tam napisać o sobie, możemy tam pozostawić jakiś kontakt do siebie.
No i też zachęcałbym Was do tego, by jak już te rubryczki się choć trochę zapełnią, byście przenieśli te informacje poza komputer na formę pisaną, bo jak powiedziałem, technologia może nas w niedługiej przyszłości zawieść. Gorąco Wam polecam udział tak naprawdę w tym wątku pod tytułem budowanie grupy, no, bo może to być bardzo pomocne jako jeden z sposobów, w jaki sposób przejść przez no, tę burzę, o której cały czas mówię. Co najwyżej przemoczonym podkoszulku. I z taką wiarą, że pójdziemy tą drogą, chciałem się z Państwem pożegnać i do następnego razu. Dzięki serdeczne.